Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o cementach romańskich, które są niezwykle interesującym materiałem budowlanym, szczególnie w kontekście wilgotnych warunków i konstrukcji podziemnych. Cement romański to rodzaj cementu hydraulicznego, który charakteryzuje się specyficznym składem i właściwościami. Głównym składnikiem cementu romańskiego jest wapno peloun, które stanowi około sześćdziesiąt procent jego masy. Oprócz wapna, w skład cementu romańskiego wchodzą również glin. Dodatek gliny do cementu romańskiego wpływa na jego wytrzymałość i odporność na działanie wody. Krzemionka Krzemionka, podobnie jak glina, zwiększa wytrzymałość cementu i poprawia jego odporność na działanie wody. Tlenki żelaza Tlenki żelaza nadają cementowi romańskiemu charakterystyczny kolor, który może wahać się od jasnobrazowego do ciemnobrazowego. Produkcja cementu romańskiego jest procesem stosunkowo prostym. W pierwszym etapie wapno peloun jest w piecu do temperatury około tysiąca stopni Celsjusza. W wyniku tego procesu wapno peloun przekształca się w tlenek wapnia. Następnie tlenek wapnia jest mieszany z glina, krzemionka i tlenkami żelaza. Mieszanka ta jest mielona na drobny proszek, a następnie dodawana jest woda. Woda reaguje z tlenkiem wapnia, tworząc wodorotlenek wapnia, który jest głównym składnikiem cementu romańskiego. Cement romański charakteryzuje się kilkoma ważnymi właściwościami, które czynią go idealnym materiałem do zastosowań w wilgotnych warunkach i konstrukcjach podziemnych. Oto najważniejsze z nich. Wysoka odporność na działanie wody. Cement romański jest odporny na działanie wody, co czyni go idealnym materiałem do budowy fundamentów, ścian piwnic, tuneli i innych konstrukcji podziemnych. Dobra wytrzymałość na ściskanie. Cement romański ma dobra wytrzymałość na ściskanie, co czyni go odpowiednim materiałem do budowy konstrukcji nosnych. Niska cena. Cement romański jest stosunkowo tani w produkcji, co czyni go atrakcyjnym materiałem budowlanym. Cement romański jest szeroko stosowany w budownictwie, szczególnie w przypadku konstrukcji podziemnych i wilgotnych. Oto kilka przykładów zastosowań cementu romańskiego. Fundamenty. Cement romański jest idealnym materiałem do budowy fundamentów, ponieważ jest odporny na działanie wody i ma dobra wytrzymałość na ściskanie. Ściany piwnic. Cement romański jest często stosowany do budowy ścian piwnic, ponieważ jest odporny na wilgoć i pleśń. Tunele. Cement romański jest stosowany do budowy tuneli, ponieważ jest odporny na działanie wody i ma dobra wytrzymałość na ściskanie. Konstrukcje hydrotechniczne. Cement romański jest stosowany do budowy konstrukcji hydrotechnicznych, takich jak tamy, kanały i porty, ponieważ jest odporny na działanie wody i ma dobra wytrzymałość na ściskanie. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam lepiej zrozumieć cement romański i jego zastosowania.
Pamiętajcie, że cement romański jest doskonałym materiałem do budowy konstrukcji w wilgotnych warunkach i konstrukcji podziemnych. Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o cementach romańskich, które są idealnym materiałem do wilgotnych warunków i konstrukcji podziemnych. Cement romański to rodzaj cementu hydraulicznego, który charakteryzuje się wysoka odpornością na działanie wody i wilgoci. Jest to możliwe dzięki specyficznemu składowi mineralnemu, który zawiera wysoki udział klinkieru portlandzkiego, a także dodatki takie jak pukołany i popioły lotne. W porównaniu do innych rodzajów cementu, cement romański wyróżnia się wysoka odpornością na działanie wody i wilgoci, dzięki temu jest idealny do stosowania w konstrukcjach podziemnych, takich jak piwnice, tunele czy zbiorniki wodne. Dobre właściwości wiążące. Cement romański tworzy bardzo trwałe i odporne na uszkodzenia połaczenia. Niska nasiakliwością oznacza to, że cement romański nie wchłania łatwo wody, co ochroni konstrukcję przed zniszczeniem w wyniku zamarzania i rozmarzania. Dobra odpornością na działanie soli. Cement romański jest odporny na działanie soli, co czyni go idealnym do stosowania w środowiskach o dużym zasoleniu, N P. W pobliżu morza. Ze względu na swoje unikalne właściwości, cement romański znajduje szerokie zastosowanie w wielu dziedzinach, budownictwo podziemne. Cement romański jest idealny do budowy piwnic, tuneli, zbiorników wodnych, a także do wykonywania izolacji przeciwwilgociowych. Budownictwo hydrotechniczne. Cement romański jest stosowany w budowie zapę wodnych, kanałów, portów i innych konstrukcji hydrotechnicznych. Budownictwo drogowe. Cement romański jest stosowany do budowy dróg, chodników i innych nawierzchni, które są narażone na działanie wilgoci i soli. Produkcja betonu. Cement romański jest wykorzystywany do produkcji betonu o wysokiej odporności na działanie wody i wilgoci. Cement romański to materiał o wielu zaletach, który jest idealny do stosowania w wilgotnych warunkach i konstrukcjach podziemnych. Jego wysoka odporność na działanie wody i wilgoci, dobre właściwości wiążące i niska nasiakliwość czynią go doskonałym wyborem dla wielu zastosowań.